Budżet miasta Tarnowa na dwa tysiące piętnasty rok to według szacunków niespełna sześćset milionów złotych. Przewidywane wydatki przekroczą tę kwotę. Pieniądze przeznaczane na inwestycje to między innymi odniesienie się do rad osiedli, które zgłaszają w urzędzie potrzeby mieszkańców. Uaktywnili się także kibice czarnego sportu, którzy liczą, że miasto wyremontuje stadion Unii.
Zdecydowanie rady osiedli, o których rozmawiałem, czy przedstawiciele mniejszych klubów, którzy też mnie odwiedzają i proszą o tym, żeby nie zapomnieć o tym, że jest taki klub, na przykład Iskierka w Tarnowie Krzyżu, który potrzebuje niewielkie kwoty rzędu kilkunastu tysięcy złotych na swoje istnienie po to, żeby można było trenować piłkę nożną, zachęcać najmłodszych mieszkańców naszego miasta do uprawiania sportów masowych. I tu zdecydowanie jest opinia taka, że, że no nie należy przekazywać ogromnych pieniędzy na sport, który jest typowo sportem zawodowym, widowiskowym, natomiast przeznaczać je na właśnie te drobne formy działalności organizowane w poszczególnych osiedlach, małych klubach sportowych, czyli masowy sport dla dzieci i młodzieży, z czym ja się zgadzam. Ale o tym ostatecznie zadecyduje Rada. Nie przypuszczam, żeby miliony można było przekazać na sport wyczynowy. Będziemy na pewno kończyć centra aktywnego wypoczynku, w tym trasy biegowo-rowerowe. Przypomnę, Góra Marcina, pomysł wynikający z budżetu obywatelskiego, ale i także już rozbudowywany, dofinansowany przez nas. Faktycznie ten teren zostanie tam ożywiony i stwierdzamy, że kwota kilkudziesięciu tysięcy złotych może doprowadzić do tego, że faktycznie ten już teren będzie przygotowany już na sto procent do wyobrażeń, które, które posiadają ci, którzy, którzy tym się zajmują na co dzień.
Miasto w dwa tysiące piętnastym roku na inwestycje chce przeznaczyć około dziewięćdziesiąt milionów złotych.
Na pewno będziemy budować w przyszłym roku i kończyć Park and Ride na południo, po południowej stronie dworca. Tu jest kwota prawie szesnastu milionów złotych. Obecnie jesteśmy po przetargach, trwa, trwa projektowanie, przystąpienie do budowy jeszcze w tym roku, bądź w zależności od warunków pogodowych, bądź zaraz na początku przyszłego roku. Chcemy zabezpieczyć, poprawić efektywność energetyczną budynków użyteczności publicznej w Tarnowie i tutaj kwota około ośmiu milionów złotych. Chcemy przygotować się, przygotować dokumentację dla projektu Nowe Przestrzenie Zdarzeń. To jest kwestia zagospodarowania między innymi Wątoku ciągu dalszego, terenów wokół Liceum Plastycznego.
Chcemy rozbudować i będziemy rozbudowywać, bo już mamy podpisane przetargi, umowy, jesteśmy po przetargach, rozbudować strefę aktywności gospodarczej, tak zwany S A K trzy.
Inwestycje sportowe to także spore nakłady z budżetu miejskiego.
Nasz wkład w stadion miejski, stadion Unii i budowa monitoringu wizyjnego z systemem identyfikacji kibica. Tutaj żeśmy rozpoczęli postępowanie i tutaj kwota ponad dwa miliony złotych będzie wydana. Więc to jest nasz wkład w sport.
Trwają trudne prace przy remoncie wiaduktu na ulicy Tuchowskiej i zmianie ruchu w tym miejscu. Miasto współpracuje przy tych pracach z Polskimi Kolejami Państwowymi.
Wybudowanie nowego wiaduktu przy Tuchowskiej, wybudowanie wiaduktu przy Alei Tarnowskich. Stąd konieczność koordynacji naszych prac i projektowych, i później wykonawczych z pracami z P K P. W przyszłym roku według naszej oceny wykonamy dokumentację. Musimy też przystąpić do przygotowania dokumentacji technicznej na przebudowę mostu w ciągu Narutowicza. Ten most przy starym cmentarzu i kościółku, on jest w tragicznym stanie. Posiadamy, posiadamy dokumentację, ekspertyzę techniczną, z której wynika, że w ciągu najbliższych lat musi być wykonany remont tejże, tego, tego, tego obiektu. Oczywiście też jest problem w Tarnowie już od lat związany z powodzią i zalewaniem miasta Tarnowa, ale nie przez wody, które płyną w rzekach typu potok Wątok, typu Biała, ale przez wody opadowe. Nasza kanalizacja w naszym mieście niestety już jest niewydolna. Przekroje, przekroje są za małe i zalewają nas wody opadowe. Zresztą przybywa miejsc takich, które są teraz wybetonowane, nowe parkingi, przybywa, przybywają duże powierzchnie dachów, co powoduje, że wody opadowe e, wszystkie są tłoczone do istniejącej kanalizacji opadowej, która niestety jest już niewydolna i tutaj musimy przygotować, będziemy się starali w przyszłym roku przygotować dokumentację w zakresie właśnie gospodarki wodami opadowymi z terenów mieszkaniowych, bo są już takie tereny, które są przeznaczone pod budownictwo wielomieszkaniowe, ale nie mogła, nie można wydać pozwolenia na budowę, dlatego że nie ma możliwości odprowadzenia wód opadowych z jakiejś tam działki, z parkingu, z dachu. I, i takie prace dlatego są konieczne. Musimy też poprawić odprowadzenie wód opadowych z terenu cmentarza w Klikowej, a właściwie do tego całego terenu wokół cmentarza.
Na ten cel miasto musi przeznaczyć około dwóch milionów złotych. Oprócz tego z budżetu miejskiego dofinansowana będzie przebudowa szpitala imienia Edwarda Szczeklika w Tarnowie.
To tutaj już w ramach współpracy od pewnego czasu drobnymi kwotami Wspomagamy szpital, który rozbudowuje się i zresztą Państwo już o tym wiecie. Budowa idzie, w przyszłym roku będzie też kontynuowana. W przyszłym roku chcemy na ten cel przekazać około miliona złotych.
Inne wydatki inwestycyjne przeznaczone są na realizację zadań w ramach budżetu obywatelskiego.
Przypomnę tylko remont i modernizacja sali gimnastycznej w zespole szkół ogólnokształcących na Norwida trzysta tysięcy złotych, modernizacja auli pierwszego liceum trzysta tysięcy złotych, modernizacja i remont łazienek w zespole szkół, szkół ogólnokształcących numer cztery około trzystu tysięcy złotych, w gimnazjum numer cztery bezpiecznie poruszamy się przy gimnazjum, remont drogi osiedlowej też około trzystu tysięcy złotych, remont, modernizacja boiska sportowego do piłki nożnej na obiektach T S I R u Wojska Polskiego trzysta tysięcy złotych. I jeszcze kilka inwestycji, które mieszkańcy wskazali w budżecie obywatelskim, które będą realizowane, bo po prostu zostały już wybrane, więc tutaj kwestia dokumentacji i zrealizowania w przyszłym roku.